Jeśli chodzi o te kwestie na granicy, bo ty też jesteś z tematem na bieżąco, jakbyś kilka zdań właśnie powiedział, o co tam dokładnie chodzi i co się dzieje obecnie w tym momencie. Znaczy w tym momencie wczoraj, tak? Bo wczoraj tam byłeś? Dobrze ja kojarzę? Czy, czy jak to było?
Ja nie byłem swoich, mam, Grzegorz Braun tam był, chyba jest do dzisiaj. Była także interwencja poselska, z tego co wiemy, razem z, Andrze-, z posłem Andrzejem Zapałowskim, tam w, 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 u wojewody, z tego co pamiętam. Jak się mylę, to przepraszam, bo u, u nich to jest tak, że tam, tam codziennie dzieje się coś innego i, i mogę, mogę już nie być na bieżąco, bo w danym momencie coś innego już się, już się dzieje na tej granicy. No wiem, że się dzieje tam ostro, tak? Widzieliśmy, widzieliśmy tych ukraińskich kierowców, którzy właściwie chcieli sforsować e, granicę, tam pyskowali do polskiej policji. E, wiecie, polscy kierowcy domagają się swoich praw. No jeżeli, przepraszam bardzo, e, najpierw ta kwestia z tym zbożem, z tym syfem, który wjeżdżał kompletnie niesprawdzony, niezweryfikowany do Polski. Cholera wie, gdzie, gdzie to tak, tak, tak naprawdę jechało, bo upadły antypolski PiS zgodził się na tego typu, na tego typu wyniszczenie państwa polskiego i wyniszczenie jednej z największych branż w ogóle na całą Europę, czyli branży przewoźników polskich, oddając prym właśnie nie tylko Ukraińcom, ale także Białorusinom, także, także ruskim, słuchajcie, także ruskim. Więc oni są tańsi, oni są przecież tańsi, tańsi w obsłudze, że się tak wyrażę, nie płacą tych wszystkich ceł, nie mają tych wszystkich głupot narzuconych przez um, marksistowską Unię Europejską, tak jak mają to narzuceno, narzuc-, narzuceni Polacy. No i nie oszukujmy się, są dużo, dużo, dużo bardziej konkurencyjni. Więc ja się nie dziwię, że polscy przewoźnicy typu, nie wiem, no masz czterdzieści tirów na przykład, masz tam trzysta osób czy czterysta osób w tej firmie, no jesteś jakimś tam przedsiębiorcą, kurczę, a tu nagle, wiesz, odchodzą ci klienci, no bo wiadomo, Ukraińcy są dużo, dużo tańsi, no bo, no bo nie przestrzegają tych wszystkich reguł, żadnych reguł nie przestrzegają. A my tu musimy, zobaczcie, jesteśmy, jesteśmy zależni albo od komunistów z Unii Europejskiej, albo od y, idiotów z rządu warszawskiego i to muszą przestrzegać, przestrzegać polscy kierowcy. Ja się nie dziwię, że oni się boją po prostu zwy-, zwyczajnymi bankructwami i utratą, utratą em, raz, że płynności finansowej, utratą pracy także, no bo tam przecież cała masa ludzi, tam dziesiątki tysięcy ludzi w tej branży e, pracuje, więc leg-, legitny, legalny jest protest. Ja absolutnie popieram, e, zawsze będę popierał polski interes narodowy, zawsze, a to, a to jest clue polskiego interesu narodowego, ponieważ to jest clue gospodarki, a Ukraińcy po prostu chcą to przejąć. Tyle w temacie. I tutaj i tu Polak w Polsce gospodarzem i, i tutaj absolutnie e, każdy, kto, kto myśli w ten sposób jak ja, czyli o polskiej suwerenności, niepodległości poprzez polski interes narodowy, czyli bogaty Polak, Polak w Polsce gospodarzem, e, w taki sposób jak ja, no to powinien być po naszej stronie. Przepraszam, jakoś uraziłem, bo, bo użyłem słowa.
Nie, no jasne, jasne. Znaczy ja się, ja się z tym generalnie zgadzam, no, do, no bo to, wiesz, no tak naprawdę w ogóle całokształt tego, ja też nagrywałem o tym film o całokształcie polskiej, polskiej czy tam antypolskiej polityki tak naprawdę wobec, wobec Ukrainy.
To, no to było parę miesięcy, to było wtedy, kiedy, nie wiem, czy ty kojarzysz, była ta, były te sprawy, że były robione obchody Święta Niepodległości Ukrainy w różnych miastach, między innymi we Wrocławiu. Ja akurat jestem z Wrocławia, no i między innymi właśnie o tym mówiłem na swoim filmie i o różnych sprawach tak naprawdę, które, które zostały, nie zostały załatwione tak jak trzeba, a wręcz zostały, zostali, no jakby no Polacy jako naród zostali ośmieszeni przez polskie władze i powiem ci, że to no wylała się na mnie lawina pomyj różnych komentarzy i to nie, że tam kilkadziesiąt, kilkaset różnych tam, wiesz, komentarzy, ty, ty kurwo, ty chuju, ty tam, wiesz, anty, ty, ty, ty ruska onu, co? A no chwilę później się okazało, że to wszystko, i to już było, wiesz, to już mówię, to przecież to było grubo dwa lata po wojnie, a nadal wielu ludzi dalej nie, jakby nie kumało, o co chodzi i tutaj są kolejne konsekwencje w postaci tego, co powiedziałeś właśnie w kwestii tego protestu, nie?
To, co się stało wobec Ukrainy, to jest zdrada narodowa państwa polskiego. To są zdrajcy, to są zdrajcy narodowi.
Tak.
To, co oni zrobili, to jest przestępstwo. Zobacz, przecież my, myśmy to chyba, myśmy to bardzo odczuli. No, przypominam, że na nas nasłali Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które, która agencja zablokowała nam bezprawnie nasze strony w realu dwadzieścia cztery kropka t v, w realu dwadzieścia cztery kropka p l, czyli pisiory chciały zniszczyć polską firmę. Tylko dlatego, czyli płynność finansową całą, zobacz, nikt się nie może u nas reklamować, ze mnie się robi jakiegoś przestępcę, bo robi się ze mnie ruską onucę, jakiegoś ruskiego agenta i Wojewódzki Sąd Administracyjny przecież stwierdził wprost w swoim wyroku, nie Marcin Rola, to Wojewódzki Sąd Administracyjny, że pisma wychodziły z kancelarii prezesa Rady Ministrów do szefa A B W, czyli Morawiecki musiał o tym wiedzieć. Wiesz, z jednej strony jestem zaszczycony, że cenzuruje mnie sam premier, okej, super, ale no wiesz, oni chcieli nas zniszczyć, nas zniszczyć, nas zrównać z glebą i to jest obrzydliwe, tylko dlatego, że mamy trochę, że mamy, mamy inną narrację, że, że politycznie jesteśmy po innej stronie barykady, że my jesteśmy za Polską, że jesteśmy za polską suwerennością, za polską niepodległością, za barwami biało-czerwonymi i ich bronimy. I tylko dlatego oni nas chcieli zniszczyć. I to jest obrzydliwe i to jest antypolskie, antypaństwowe em, działania, bo my zawsze, ale to zawsze, nikt mi nie jest w stanie zarzucić, że ja, ja, ja działam na niekorzyść państwa polskiego. Zawsze działałem na korzyść państwa polskiego. Nikt mi też nigdy nie jest w stanie zarzucić, że ja kiedykolwiek wychwalałem jakiegoś Putina czy, czy, czy Rosję, bo dla mnie Ukraińcy i Rosjanie to jest, to jest jedno i to samo, bo to jest cywilizacja tur- turańska, to nie jest cywilizacja łacińska, z nimi się nigdy nie dogadamy, ale to jest jakby inna kwestia barykady. Więc zobacz, jak nas, jak każdego próbowano zniszczyć, albo każdego, kto mówił o Wołyniu, tak? To wszędzie, to co powiedziałeś, no, od najgorszych wyzwisk po ruskie onuce, ruskich agentów, et cetera, et cetera. Dzisiaj ci, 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 nagle ci ludzie się budzą i mówią, kurczę, no faktycznie e, trzeba było, trzeba było inaczej to zrobić. I zauważ, że PiS też przejął w, w kampanii wyborczej tą narrację. A przecież kiedy była, to była narracja Brauna. To była, jak
No bo Konfederacja tę narrację odpuściła, nie? Dlatego.
można było oddać tą narrację pisiorom? Ludzie! Przecież to było jakieś przynajmniej trzy cztery procent, byście mieli tam z pięćdziesięciu posłów. To odpuliliście Brauna, e, cała ta, przecież to on wykreował stop banderyzacji, stop ukrainizacji. Sam robiłem, ile robiłem z nim, z nim tych interwencji poselskich, to się w głowie nie mieści. Żeby odpuścić było tą narrację i to PiS przejął, który był proukraiński, antypolski.
No tak było, tak było.
To było coś, coś niesamowitego. Konfederacja na rzecz PiSu odpuściła całą narrację. I tutaj, tu mi się wydaje, że tylko tutaj ze trzy procent spokojnie uciekły.
To na luzie, no mówię, jakby wiesz, odpuszczona narracja związana z Ukrainą, odpuszczona narracja związana z lockdownami, gdzie też Braun był twarzą Konfederacji, to to jest spokojnie cztery procent stracone, to od ręki, nie? To w ogóle nawet nie ma o czym mówić.
Spokojnie.
Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żebyś nie przegapił kolejnych moich materiałów. Dodatkowo, dodatkowo możesz postawić mi kawę, tak żebym miał jeszcze więcej energii do wyśmiewania tych wszystkich absurdów, które niestety w naszym kraju dzieją się masowo. Jeśli oglądasz ten materiał na Facebooku, link wrzucę w komentarzu. Jeśli oglądasz ten materiał na YouTubie, link będzie w opisie. Już jak doszliśmy, a właśnie, jak już jesteśmy przy Braunie, to mam jeszcze pytanko, pytanko co do Brauna, no bo wiesz, bo ja mam, jeśli chodzi o Brauna, to mam pełen szacunek i zawsze będę miał za to wszystko, co, co nawet nie w ostatnich latach, co przez całe życie Braun robił, jeśli chodzi o jego działalność, najpierw jako reżysera, potem jako polityka, już tak mówiąc skrótowo, natomiast jakby Braun zostając w Konfederacji, im dłużej, z każdym dniem, im dłużej on tam zostaje, tak, tak naprawdę szkodzi jedynie swojemu własnemu wizerunkowi i swojemu dorobkowi, zadając się z tymi ludźmi, którzy, ja mówię teraz z ludźmi pokroju Bosaka, Mentzena yy, i reszty tej, znaczy nie, bo nie chcę, nie chcę tutaj całkowicie uogólniać, ale już tak mówię, wiesz, jako twarze, nie? Bosaka i Mentzena, no to dla mnie są już ludzie, yy, którym ja bym ręki nie podał, nie? Bosak i Mentzen, już tak mówię teraz konkretnie z nazwiska. No i dla mnie to jakby, im dłużej Braun tam zostaje, tym gorzej dla niego tak naprawdę wizerunkowo. Jakby ja tego nie mogę pojąć, co jeszcze Brauna w tej Konfederacji trzyma tak naprawdę, nie?
Powiem ci tak, no ja się z tobą akurat w tej kwestii nie zgodzę. Można im sporo zarzucić, między innymi spierniczenie tej kampanii, no bo to są fakty. Tutaj no, z faktami się nie dyskutuje, tym bardziej, że one są widoczne gołym okiem. Ale z tego, co wiem, no, znaczy powiem ci tak, w tej sytuacji, w której my teraz jesteśmy obecnie jako prawica, jeszcze jej dzielenie jest w mojej opinii bez sensu. To już uważam, że, że, że Braun powinien, powinien tworzyć tą swoją partię Konfederacja Korony Polskiej wewnątrz Konfederacji, tym bardziej, że oni widzą, że oni spierniczyli tą kampanię i będą się do, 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 do brauniarzy coraz bardziej przytulać, no bo to jest ten trzon prawicowy, prawda? Wiemy, że gdyby Braun teraz odszedł, sam pewnie by nie miał tych pięciu procent niestety, ale całkowicie by się wszystko rozpadło. Całkowicie by się wszystko rozpadło.
A z Korwinem? A z, a z Korwinem?
Powiem ci, no już mocno gdybiesz, kurczę, nie wiem. Korwin obstawiam, nie, wiesz, to trzeba by to było procentowo jakoś, ale obstawiam, że spokojnie
Nie, no ja, ja tak pytam, znaczy to ja nie mówię, że to jakby musi być odpowiedź konkretna tak lub nie, tylko tak pytam już przy okazji, nie?
z dwa procent by im urwał, Korwin z Braunem, No kurczę, nie wiem, być może, że tak, być może, że tak. Aczkolwiek ja uważam, że jesteśmy w takiej, w takiej sytuacji, drogi Michale, że jeszcze większe rozwarstwienie i wojenki na prawicy e, są kompletnie bez sensu. Ja zawsze to podkreślałem też na moich spotkaniach. Możesz się ze mną nie zgadzać, to jest twoja, twoje prawo i twoja opinia. Ale ja jestem, zawsze byłem zwolennikiem takiego republikanizmu i jednak takiej partii republikańskiej, gdzie mamy różnych ludzi, mamy także różne emocje, różne poglądy, różne, różne, różne i także animozje, bo też nie, nie oszukujmy się, nie musimy się tutaj wszyscy kochać ani lubić, prawda? Ale jednak idziemy w jakimś wspólnym celu i tym celem jednak jest niepodległa, suwerenna Polska, prawda? Więc, więc ja jestem osobiście jednak po stronie łączenia, a nie dzielenia, tym bardziej w tych czasach, teraz, kiedy naprawdę nie wiadomo, co, co będzie się działo, a ta opcja, o, która nam zagraża, to jest opcja, wiecie, dwa razy gorsza od PiSu, oni się nie będą pieścić z nami. To jest opcja, wiecie, spod znaku Gramsciego, Spinellego, czytaliście Białą Księgę Unii Europejskiej, to są oficjalne dokumenty. To będzie jedna wielka orka, to jest tolerancja represywna, to jest, to są ludzie, którzy po prostu się nie będą z nami cackać, nie będą się z nami pieścić i ja uważam, że każdy, który, który komu leży na sercu jednak los, los naszego kraju, chce w ogóle, żeby ten kraj istniał, no to jednak powinien stanąć po naszej stronie barykady, już nawet ponad podziałami tych animozji, kto kogo lubi i nie lubi, bo to jest dla mnie kompletnie bez sensu.
Yy, dobra, ostatni temat już na, na dzisiaj. Jeszcze raz?
Żeby nie było. Gdybyśmy mieli władzę, to się możemy żreć. O wszystko. O cukier, czy ktoś pije z cukrem, czy, czy, czy z miodem. Jak, tylko musimy mieć władzę. A jak my się będziemy żarli, słuchajcie, o to, jak jesteśmy na samym dnie, właściwie, no to sorry, a z tego nic nie będzie. No.
Ostatni temat, jeszcze pokrótce chciałem zapytać. Yy, Banbuy ile lat? Dwa lata już ten projekt jest?
Prawie tak, prawie tak, prawie dwa lata, tak.
I, i jak tam na ten moment to wygląda? Jak się rozwijacie? Lepiej niż chcieliście? Czy podob-, czy, czy tak powiem zgodnie z planem, jak to wygląda?
Wiesz co, teraz akurat mamy, nie jestem ci w stanie w tej chwili, mamy teraz testy serwerów. Ja, wiesz, ja, jak, jak wiesz, ja nie jestem osobą techniczną, tylko ja jestem tu od kontentu.
Znaczy ja tak nie pytam o kwestie techniczne, a bardziej o takie, nie wiem jak to powiedzieć, medialne, o takie, tak, tak bym to określił, nie?
sto tysięcy osób jest zarejestrowanych, no to to jest, wiesz, no liczyliśmy oczywiście na więcej, ale się rozwijamy, wiesz, to są, przypominam, że są jednak dość duże, dość duże koszty. No i różnie to bywa, no raz jeden materiał ma, ma kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń i raz, i raz ma kilka tysięcy wyświetleń, w zależności. Jest już tam ponad pięćdziesiąt podmiotów różnych zarejestrowanych twórców, więc jakby to idzie, idzie do przodu. Będziemy starali się to jak najbardziej roz, rozwijać, tylko po prostu na to potrzebujemy forsy, więc, więc e, też zobaczymy, jak to będzie wyglądało finansowo, ale no mówię, ja będziemy robili swoje, tak? No my się, my się, my się nie cofniemy, będziemy po prostu robili e, swoje. Na pewno chcemy dojść do, do, do takiego momentu, kiedy faktycznie no Banbuy będzie już taką otwartą e, stricte dla użytkowników platformą, no bo na razie po prostu nie mamy na to kasy, więc musimy dostęp reglamentować dla twórców, ale mam nadzieję i będziemy to robili Tak będziemy działali, żeby jednak był, był otwarty dla twórców. Ja jeszcze chciałem, w tym roku będę się tym zajmował, zobaczymy na ile, jak mnie nie wsadzą do pierdla, no, za jakąś nieprawomyślną wypowiedź. Chciałem stworzyć też pierwszy w Polsce dom mediowy, tak, żebyś, żebyśmy jednak łączyli polskich przedsiębiorców, na przykład przewoźników, rolników, twórców wszelkiej maści, żeby też można było stworzyć po prostu taki pierwszy w Polsce, bo tego nie ma, nie ma nigdzie, to się nie zanosi, żeby ktoś to stworzył, po prostu polski dom mediowy, który by handlował rekla-, rekla-, reklamami, tak, powierzchniami reklamowymi, et cetera, et cetera, żeby też jakieś pieniądze z tego były, no nie oszukujmy się, no telewizja to jest przede wszystkim pieniądz, to jest biznes, a my się musimy utrzymać na, na rynku, więc marzy mi się taki prawicowy polski Fox. E, módl się, drogi Michale, żeby to mi wyszło. <laughs>
No to ja jak najbardziej, ja jak najbardziej. Ja Banbaja, Banbaja oglądam, także, także, także też będę oglądał polskiego Foxa na pewno.
Rzec masz gust.
Jeszcze raz?
Już rzec masz gust, brawo.
No, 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 dobra, to w takim razie dziękuję Ci za rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze będziemy się tutaj na moim kanale zdzwaniać.
Jak najbardziej, serdecznie zapraszam i dziękuję bardzo również.
No.